Cześć wszystkim, sklep Trotka, z tej strony Bartek. Dzisiaj mam do zaprezentowania dla Was kołowrotek MAP Parabolix w wersji 5000. Jest to świetny kołowrotek do wędek od długości 3,60 w górę i ten kołowrotek naprawdę bardzo dobrze nadaje się do łowienia na dystansie. Jest to najmocniejszy kołowrotek od MAPa. Posiada on podwójną rączkę i mamy tylko taką rączkę w zestawie, ale ona bardzo dobrze wyważa ten kołowrotek i świetnie się nim kręci dzięki tej rączce. Dodatkowo posiadamy drugą taką samą głęboką zapustową szpulę. Hamulec jest naprawdę bardzo precyzyjny i kołowrotek jest naprawdę świetnie wykonany. Bardzo dobrze się sprawdzi do łowienia karpi, nawet tych największych, i to na dalekich dystansach. <clears throat> Mamy w nim dosyć duże przełożenie, więc nawija on sporo żyłki na naszą szpulę. Dzięki temu właśnie świetnie nadaje się do łowienia na dalszych odległościach, bo szybciej nasz ten zestaw z tej dalekiej odległości będziemy mogli ściągać. Cały kołowrotek jest naprawdę, jak cała seria Parabolixa, jest wykonany bardzo ładnie i jest to bardzo dobry kołowrotek w średniej półce cenowej. Jest to świetny kołowrotek do łowienia dużych karpi na łowiskach komercyjnych, ale tak samo sprawdzi się przy wędkowaniu na feeder klasyczny. Dzięki wszystkim za obejrzenie i do zobaczenia. Na razie.